Witam was bardzo serdecznie, tutaj Ragnar, a dzisiaj zagramy w Bird Assasin. Eee, postanowiłem co jakiś czas e, zakupić jakąś niedrogą grę e, oraz e, pokazać ją wam, tudzież zareklamować, jeżeli ktoś by chciał się pobawić te dwadzieścia trzydzieści minut za naprawdę nieduże pieniądze e, w jakąś mm, gr- mało znaną grę. Bez zbędnego pierdzielenia zaczynamy. Tu taka wstępna historyjka.
Morning, Pa. How you doing? Eh? What the hell is that? Eh?
Totalnie bzdurna.
Look out, Pa! He's got a gun! Eh?
Stróż odjeżdża głowę jemu ojcu.
Oh, Pa! Pa, why? Why were you killed? Pa, is that you? Shut up, boy. Who else would it be? Avenge my death. Take my gun and kill them damn birds. All right, Pa. I'll do it for you.
Gincie szmaty.
Take that.
Gincie szmaty.
And that. And some more.
No, widzimy, że gość jest e, zdeterminowany i ma ochotę. O, tutaj mamy tutorial, który już wcześniej przeszliśmy, ale zaczniemy sobie tak na spokojnie od pierwszego levelu. Yeah. Muzyka jest po prostu wprost niezwykła. Łe. Pierwsze levele wstyd nie byłoby przejść na perfekcie, nie?
Shot you dead.
Zbieram grzyby i zabijam ptactwo. Jezu! A, nie będzie perfekta. Gincie szmaty. Wiecie co, przypomina mi się troszeczkę gra Metal Slug. Pewnie ją pamiętacie, w szczególności te troszeczkę starsze roczniki. Była to gra na e, automaty tak zwane. Wielu z was, w szczególności w latach dziewięćdziesiątych, chodzących do tak zwanych salonów gier, być może pamięta e, wiele gier, e, które były na automaty.
Not my face.
Wrzucało się tam e, monety, które były o wartości złot, jeden lub dwa złote, już dokładnie teraz nie pamiętam, czy ta cena również się zmieniała. I jaki fan przynosiły te gry. Po prostu, co to jest?
I'm hunting.
Przez...
Whoa! I think that one was a terrorist.
<laughs> No to mamy tu nawet terrorystów. Troszeczkę nawiązanie do e, akcji sprzed paru lat i próbuję... Co to? Bonus round. Eee, szmaty!
Bird.
Yeah!
Dobra, to pobawiliśmy się maszynką do mięsa. Ile tego drobiu tutaj jest? No i wspominając właśnie e, automaty do gier, wielu pewnie do teraz e, wspomina z, z małym sentymentem, a bynajmniej ja tak mam, że e, coś mi urwało.
I'm hunting.
Że były to gry naprawdę przynoszące wiele radości yy, i uśmiechu na twarzy, chociaż te parę minut po wrzuceniu monety, kiedy można było stanąć, pograć w tą grę i naprawdę nacieszyć się nią, mimo że się przegrało, ale yy, kolega, który stał obok i również czekał z nowo zakupioną monetą, wrzucał to i nasz uśmiech również wracał na twarz, ponieważ e, tak samo powiedzmy, że e, przeżywaliśmy emocjonalnie to, kiedy osoba obok e, grała w daną grę.
Is that all?
Naprawdę było to bardzo przyjemne, w szczególności kiedy już...
Let's get some guns.
O, mamy tutaj jakiś ten... W szczególności kiedy już e, potraf... E, nabyliśmy jakieś umiejętności w danej grze i potrafiliśmy przejść dwa czy trzy poziomy dalej, zdobyć dodatkowe życie, tudzież e, jakieś dodatkowe bronie. E, było to naprawdę satysfakcjonujące, a po wpisaniu się już e, na top dziesięć e, rekordów e, i przyjściu następnego dnia, gdzie e, nadal był wyświetlony nasz rekord, naprawdę to była niesamowita satysfakcja. Były to naprawdę przyjemne czasy i myślę, że niezapomniane dla wielu, wielu e, graczy. Dobrze, ale wracając do naszej gry. Mamy tu Heavy Rifle za jedyne pięćset sztuk złota, które zadaje... Czy ja kupiłem tą broń? Mam nadzieję taką. Zakupiłem tą broń? Nie zakupiłem! Oczywiście, no. No ale... Muzyka jest niezadowalająca jak dla mnie.
Birdie, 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 birdie.
No ale... Fan zabijania drobiu jest dość naprawdę satysfakcjonujący. Tylko że niestety w tej mapie powinniśmy posiadać wściekły indyk! Tak, staniesz na stole w Stanach Zjednoczonych na stole Święto Dziękczynienia. Ja nie nadążam z tym strzelaniem, powiem szczerze.
One less chicken.
A czujecie ten styl tego typka yy, z brzuchem wywalonym na wierzch, te wąsy. Taki typowy farmer.
You that one.
Oj. Są również tutaj pułapki, jak widać. Kolejny bonus. Jedziemy. Chyba nieźle. Chociaż nie wiem, jak można zebrać. Jeżeli można zebrać wszystkie monety, to naprawdę prosiłbym o nadesłanie mi tego filmiku, jak to zrobiliście. A nie sądzę, żeby to było możliwe.
What the? Someone stole my truck. Oh, jeez.
No bez jaj! Ukradły mi furę! Dude, where's my car? Nie!
Oh!
Zostaw!
Oh, jeez.
Oh, damn it!
Ow!
Aaaa!
Whoa!
<laughs> Aaaa! Aj!
Whoa!
Ciężko jest naprawdę się skupić na... Nie wiem, czy coś to daje w ogóle, że ja strzelam. I co teraz? I co teraz? I co teraz? Gincie szmaty. Dobra, idziemy dalej chyba, co?
Well, where you done been all day?
O.
Time for an upgrade.
A, to mogłem zrobić. A wiecie co, oszczędzę sobie na później na kałacha. Wiem, że to będzie mnie kosztować troszeczkę punktów, ale co tam. Ale na dzisiaj dziękuję wam serdecznie. To taka krótka prezentacja e, z nowo zakupionej gry Bird Assasin. Do następnego razu. E, mam nadzieję, że nie zapomnieliście kliknąć like pod moim filmem, tudzież subskrypcja, mile widziana. Miłego dnia, trzymajcie się wszyscy.
Shot you good.
Cześć!